Cześć wszystkim. Dzisiaj jesteśmy w lesie. Tak jak obiecałem, tak nagram coś z lasu. Jestem przygotowany. Lornetka, ubiór jaki taki jest. Jakoś specjalnie się nie ubierałem, tak na szybko. Lornetka to marka Kandar. Nie wiem, czy będzie widać. O. 40 do 60 i 90 metrów, 99 metrów do 1000. Nie wiem, czy to chwyci. O. Więc tak to wygląda. Jak mówię, jestem już w lesie. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, bo wiatr wieje. Ale myślę, coś nagramy. Już przed chwilą tutaj po tej stronie, jak rozkładałem statyw, spłoszyłem sarenkę. Leżała sobie, zaraz wam pokażę gdzie. Na dole rzeka. My będziemy iść pierwsze w tą stronę. Tam powyżej jest dziki, no nie dziki, takie poletko z młodymi jabłonkami. Myśliwi tam posadzili dla zwierzyny. Tak się rozglądam, czy coś nie idzie. I co? Wejdziemy też na ambonę. Z góry wam widoki pokażę. No i teraz wam jeszcze tutaj pokażę, jak to wygląda. Sarenka była przy tym zwalonym drzewie tam. Tutaj mają ściechy. Bardzo ładne, widać dużo tropów. Może wam tu zbliżę jakieś. No tutaj jest trop, tu jest mnóstwo tropów i tu idzie taka ściecha. Na dole jest rzeka. Tam u góry przy łące będzie ten sad jabłonek i tam dalej jest ambonka, więc tam pójdziemy. Wszystko nagrywam statywem od pani Moniki i pana Antoniego. Fajnie się to nagrywa tak. I co, nie przedłużam, idziemy, żeby nie zasmucać i przy czymś ciekawym odpalę się dla was. Więc idziemy.
Za zbyt daleko nie odszedłem. Jakieś może 50 metrów tam z tej górki. I już mamy pierwsze, można powiedzieć, znalezisko. A mianowicie kości z jakiegoś zwierzaka. Najprawdopodobniej z cielaka, czyli potomka jelenia, sarny, co ja mówię, łani. Takie kosteczki. O, tu widzę następna. Tak to wygląda. To jakaś łańka młoda. Albo byczek młody. Zobaczymy, ja się tu rozglądnę w okolicy. Może będzie więcej tych kości. To wam pokażę. Ale jak mówię, to najprawdopodobniej z cielaka. Więc ja jakiegoś znaleziska konkretnego się nie spodziewam. Więc idziemy dalej. Widoki tak się tu prezentuje. Tu wszedłem do lasu, to już mniej ten wiatr wieje. Więc fajnie. Dobra, idziemy dalej. Jestem już teraz przy tym sadzie. Mówię troszeczkę ciszej, ponieważ tam w oddali przy lesie śmigły mi znowu sarny. Tym razem taki mały rudelek, 4 sztuki. Przez lornetkę wypatrzyłem, przepraszam za wiatr, jak wieje. Poczekam, aż trochę przestanie, bo jestem na otwartej przestrzeni. I tutaj jest ten sadzik właśnie ogrodzony. Tak to wygląda. Jabłonki. Tam widzę, niektóre już owocowały w tym roku, bo jakieś tam jeszcze zgnite jabłka leżą. I teraz będziemy zmierzać ku ambonie. Tutaj fajne, fajne miejsce. Widać ściechy wydeptane. Przy takich właśnie ogrodzeniach sporo saren przebywa. Więc ja tu idę pomalutku. I co? Znowu widzimy się przy czymś ciekawym. Rzućcie jeszcze raz okiem na tą uprawę. I idziemy dalej. Jestem znowu przy dość ciekawym miejscu. Dla tych, co nie widzieli może, bądź nie chodzą tak często po lesie i nie znają tego. A mianowicie jestem przy lizawce dla dzikich zwierząt. Jest tutaj sól włożona. Ona podczas deszczu kapie po tych szczelinach i tu sobie zwierzęta to wylizują, pobierają sól, bądź prosto do tego korytka. Jest to wydrążone w drzewie, w pniaku i do środka się wkłada sól. Tam widzę, kruk lata.
O. Więc może coś jest padnięte w okolicy. Zobaczymy. Więc kolejna ciekawostka. A tam, o, zobaczcie, jak krąży. Albo myśli, że ja coś upolowałem. I lata sobie. Fruczysko. One tam, gdzie człowiek, tam one latają. Bo kojarzą to z polowaniem, że jakieś resztki zostaną. I druga ciekawostka. Kolejne poletko. Tym razem poletko po uprawie. Takie zaporowe poletko, by zwierzyna nie pchała się rolnikom w uprawy. To właśnie myśliwi robią takie poletka. Już idziemy tam, zobaczymy. A po co to robią? Po to, żeby zwierzynę zatrzymać w lesie, żeby ona, jak mówiłem, nie pchała się w uprawy rolnikom. Na zimę jest to odgrodzone, aby zwierzęta mogły sobie tu chodzić. A tak to jest przez czas rośnięcia jest to zagrodzone, aby zwierzyna nie wchodziła i gdy urośnie, to jest odgradzane. Tu było jakieś zboże bodajże. Widzę kawałki słomy. I tak to wygląda. Tam jest ambonka, już ją widać. Więc zaraz sobie tam dojdziemy do niej. Pokażę wam z góry widoki. Więc lecimy dalej. Jestem już na ambonie. Z góry przepraszam za wiatr. Jest tu wyżej, piździ, można powiedzieć. Spróbuję to jakoś osłonić. A tu macie takie widoczki właśnie z tej ambony. Tak to tu wygląda. Jeszcze raz przepraszam za ten wiatr. Z góry to poletko. Zaraz wam pokażę z dołu ambonę, jak wygląda. A tak prezentują się te widoki. Jestem właśnie na ambonce. Tak to wygląda wszędzie. Więc pędzę dalej. Jeszcze w te szuwary tutaj wejdę, w ten nieużytek. Tą łąkę specjalnie zostawioną dla drobnej zwierzyny. Trochę mi przykro, bo nie nagrałem wam żadnej zwierzyny. Ale jeszcze kawałek drogi, więc może się uda. Zobaczymy. Tak to bo jest za daleko albo spłoszyły się momentalnie. Dobra, ja stąd schodzę, bo tu piździ. Macie jeszcze raz te widoczki.
Dalej. A tak prezentuje się ambonka z dołu. Strasznie ten wiatr przeszkadza, ale nic nie poradzę. Tu jeszcze pochodzę po tym nieużytku i śmigam tam w dół, w las. Bo tam tak nie piździ jak tu na tych łąkach na otwartej przestrzeni. Więc lecę. Jestem teraz w takim lasku, jak widzicie. Takie szuwary, można powiedzieć. Już będę wybierał się do domu. Chodzę już jakieś 3 godziny ponad. I przez ten czas dość sporo zwierzyny widziałem. Ale niestety nie udało się nagrać, bo dzisiaj nie da się jej podejść, ponieważ ten wiatr tak wieje. Nie dość, że mocno, to we wszystkie strony i ta zwierzyna nie da do siebie podejść, bo od razu dostaje od wiatr i czuje po prostu człowieka. Więc dzisiaj nic się nie udało nagrać ze zwierząt. Widziałem sporo, jak mówiłem, na początku ta sarna mi śmigła, później były 4 sarny. Przed chwilą kolejna sarna była. Ja pokazywałem wam te szuwary, to z szuwarów uciekły mi 2 bażanty, więc tej zwierzyny dość sporo jest. Mimo tego, że ciężko jelenie na przykład spotkać, bo wilków jest sporo, niestety, a niestety wilki pod ochroną, odstrzelić nie wolno, więc tego jelenia też jest mniej. Ale postaram się w kolejnych odcinkach wam, żeby nagrać chociaż jedno zwierzę, żeby było. Może będzie lepsza pogoda. Pogoda jest ładna, ale ten wiatr, jak mówię, kiepski. Więc co, ja wybieram się już do domu. Z wami się żegnam. Niech się darzy. Trzymajcie się, hej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.